Mam cię dość, to koniec. Nie zgadzam się więcej na przemoc domową w naszym związku. Straszne to jest, jak jestem upokarzany przed kamerą. Wszyscy się śmieją, że jestem tu jakimś nie wiadomo co, popychadłem, samcem beta, żenujące.
No jak sam się upokarzasz, to czego oczekujesz?
Oczekuję, że znajdziesz sobie nowego partnera. Dziękuję ci, moja droga, za te niepiękne 2 lata.
Ale my już zrywaliśmy przecież.
Bez jednego miesiąca. Nie słucham cię.
Przecież jasne.
Nie pamiętam takiego wydarzenia, natomiast słuchaj, żeby cię tutaj nie zostawiać na lodzie, albo zaparcie może dostanie któryś kandydat, który zostanie twoim wybrankiem serca i jak cię zobaczy.
To się nazywa wyparcie. No.
Czy tak będzie? Przekonamy się. Ja będę miał niekłamaną przyjemność każdy z twoich wyborów komentować i oceniać, tak by pomóc ci oczywiście wybrać jak najlepszego nowego chłopaka. Zaczynamy!
W końcu nie będę musiała słuchać twojego gadania. Minutę wstęp robisz.
Dzięki temu gadaniu masz już 100 tysięcy subskrypcji, moja droga. Piękny...
130.
No właśnie, a wy możecie pomóc zdobyć kolejny próg.
Zostawiając suba na moim kanale.
Dokładnie tak.
Tak, moi drodzy, będziemy znowu robić Tindera. Tym razem ja będę wybierać. Mamy tutaj samych mężczyzn tym razem, z racji, że jestem heteroseksualna. Dobrze, lecimy z pierwszym kandydatem. Kogo my tu mamy? Dani. Przeglądajmy sobie zdjęcie na razie.
Przegląda zdjęcia, zanim przeczyta opis nawet. To jest dobry tip pod profil na Tinderze.
Jestem wzrokowcem. Wiem, że możecie to dziwić, ale jestem wzrokowcem.
No, niektórzy są mózgowcami, niektórzy są wzrokowcami.
O, tutaj byłam w tym miejscu. Tutaj ryby, pies i pali. To już minus dla ciebie, kolego, że palisz. No, ale plus, że chodzisz na siłownię.
A jak oceniasz formę?
Myślę, że mogę mieć większą rączkę trochę.
<laughs>
Nogę na pewno. Więc jeszcze trochę.
Mhm.
Ale ma potencjał, ma potencjał. Dobra, opis. Szukam kogoś, żeby miło spędzić czas, zjeść coś i pogadać, coś o mnie, siłownia, lubię dobry film i dobre piwo. Wzrost 1,98 m.
To kolega, o którego masz się nie martwić. Chociaż robi te zdjęcia, że na przykład tu nie widać. Tu równie dobrze mógłby mieć 1,70 m.
Nie no, widać, że ma długie nogi.
Tu po tym?
Widać, że ma długie nogi.
Na tym zdjęciu?
No widać.
No dobra, ja nie widzę na przykład, bo jak masz 1,70 m, to nie widzisz.
Może jakbyś stanął obok niego i spojrzał w górę, to byś zauważył.
To wtedy bym zobaczył, to bym zapytał, jaka pogoda, haha.
<laughs> Aha, na przykład.
Śmieszne.
No dobra, powiem tak, opis mi się nie podoba. Jest wysoki, ja lubię wysokich.
Dlatego jesteś ze mną.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale opis... Nie zaciekawił mnie ten opis. Ja potrzebuję czegoś więcej.
Nie lubisz dobrego filmu, ani dobrego piwa.
Nie lubię oglądać filmów i nie lubię piwa. Jedyne co lubię stąd to siłownia, ale to nie wystarczy.
Napisał ją z błędem nawet, więc to tak źle świadczy.
Siłowania, no właśnie. No właśnie. Miło spędzić czas, jesteś pogadać.
Czyli piwo i film traktuję poważnie, a siłownię nie.
No, ale ogólnie niezły.
No ale zobacz.
Niezły, ale...
Alkohol, nikotyna, same nałogi.
Właśnie, jeszcze pali. Nie, no to niestety musimy dać tutaj na nie swipe'a.
Pali, same nałogi, same nałogi.
A ty byś dał?
No nie, no dałbym na nie, dałbym na nie, nie w moim typie, kolega.
Pewnie też na nie. Pewnie też na nie. Kandydat numer 2. Przejrzyjmy sobie foty.
Trochę wygląda jak Dominik Boss, ten a więc. No, tutaj nie, ale na tamtym zdjęciu troszkę wyglądał.
Podobają mi się włosy, bo ja lubię długie włosy. Dobra, zobaczmy opis.
Opis.
Opowiedz, co ci sprawia frajdę. Uwielbiam szeroko pojętą muzykę, głupi humor, mega spontaniczne wypady, japońską kulturę driftu z lat 90., roślinki oraz wszelkie gry. Co będzie, to będzie, lubię spędzać szalone i magiczne wieczory pod gwiazdami w fajnym towarzystwie. Zodiakara i NFP. Okej, za Zodiakarę mały minus.
<laughs> Jak bym powiedziała. Tutaj w zainteresowaniach ma wycieczki samochodowe, astrologia, muzyka, wyścigi samochodowe, gry planszowe.
Lubi samochody.
Lubi samochody, ja nie lubię samochodów.
<laughs>
Nie lubię, jak ktoś mi opowiada o samochodach. W sensie to jest jeden z tych tematów, które tak mam zero zainteresowania w nich. Dla mnie samochód to jest po prostu maszyna, która cię przewozi z punktu A do B i nic więcej mnie nie interesuje w tym temacie.
Dlatego on ma wycieczki samochodowe, jak chcesz się przenieść z punktu A do B, a jak chcesz szybko się przenieść z punktu A do B, to ma wyścigi samochodowe.
A, <laughs> to...
To jest bardzo praktyczny kolega tutaj, Wiktor.
Ogólnie spoko. Wydaje się ciekawy. Lubi gry planszowe też, więc to fajnie. Myślę, że to byłby dobry materiał na kolegę dla mnie. Myślę, że moglibyśmy się dogadać, ale związkowo myślę, że nie. O, fajny ma tatuaż, podoba mi się. I włosy ma fajne, no.
Ciekawy. Wygląda jak twórca komentarzy. Taki początkujący. Że robi pierwsze materiały i mówi, no ten Nitro, dobrze, że go zbanowali.
No. Wygląda, jakby anime oglądał, a nic nie ma napisane o anime.
Trochę tak. To prawda, no. Ale coś tam o japońskim drifcie napisał, że to może taki, że wstydził się o anime, bo wiedział, że nie...
Tak, ale o anime nie.
Więc napisał coś innego po prostu, nie?
Możliwe. Możliwe. Więc na kolegę dałabym ci tak, jak najbardziej, ale na partnera myślę, że musiałabym dać ci w lewo, Wiktor.
Czyli na Tinderze w lewo.
Tak, myślę, że tak.
Dobra.
Krzysztof z anime dziewczynką.
<laughs>
Dobra, zobaczmy fotki. Ma dwie fotki w sumie i za dużo nie widać na nich, ale ma kot.
To ważne.
I ma palę obok, ale ma kot, więc to najważniejsze.
Ale pali niestety.
Dobra, zobaczmy opis.
Mhm.
Jak to ten król, który kiedyś lubił tańczyć, ale uznał, że to przeszłość. Teraz podobno lubi słuchać muzyki i jest se chłopaczkiem leciutko uzależnionym od anime. Chociaż w to też bym nie wierzył. I can be your CNC operator. To se kurwa opis zrobiłem XD. Ma już chyba z 5 lata.
Bardzo wyluzowany ziomek.
Tak, to samo mi przyszło na myśl od razu, bardzo wyluzowany.
<laughs>
Lubi anime, też lubię anime. Moglibyśmy razem pooglądać anime. Trochę nie rozumiem pierwszej <laughs> części tego opisu.
To on o sobie, że jest królu, bo ma IG królu. A to ten królu, który kiedyś lubił tańczyć, ale uznał, że to przeszłość. Czyli kiedyś lubił tańczyć, ale już nie tańczy, bo już jest stary, ma 22 lata.
Tak. Ciekawy jest ten opis.
Zainteresowania masz tak troszkę się złapały na screena. Fotografia, muzyka, vlogowanie.
Muzyka, vlogowanie.
I lubi Heada z TV gry, więc lubi też gry pewnie.
Jest ciekawy nawet.
Zaintrygował Krzysztof, nie?
Nawet tak, nawet ciekawy. Zapoznać się z nim bym mogła, ale pali, to jest dla mnie duży minus, jak ktoś pali. Ale mogłabym mu dać na tak, żeby sprawdzić.
Krzysztof wygląda jak ten typ, co pisze z 15 typiarami naraz, więc potem jak z nim gadasz, to randomowo totalnie Krzysztof wygląda jak dupiarz.
Nie, nie wygląda tak. Zobacz, tutaj kwiaty wiezie dla swojej wybranki.
Nie, wiezie je dla jednej z trzech, którymi ma randkę tego dnia.
Nie, nieprawda.
Na bank Krzysztof jest dupem.
Nie wygląda tak.
Ma tak to z taką właśnie na ten. To jest ten typ, co robi wrażliwą stronę od frontu, żeby właśnie zaliczać typiarki.
Ja myślę, że Krzysztofowi się przykro zrobiło, jak o tym usłyszał.
Zrobiło się przykro?
Ja myślę, że on jest wrażliwym chłopakiem.
Dobrze, Krzysztof, złam moje serduszko za karę.
A nawet jeśli nie, to ja go zmienię.
Dobrze, zmienisz go.
I chodźmy dalej.
Czyli w prawo, Krzysztof.
Na razie dam mu na tak, no.
O, dobrze.
Następny kandydat, Karol, lat 19.
Piękne pierwsze zdjęcie.
No to takie niezachęcające to pierwsze foto. Tutaj soczek.
Smakosz.
Okej.
Grzeczny.
O, tutaj proszę bardzo.
O, taki nawiązanie do znanego streamera Twitch TV, Mandzia. Nie?
<laughs> Przepraszam.
Ale na przykład to ukazuje, że tutaj Karol jest pewny siebie i swojej męskości, ponieważ nie boi się opinii i pokazuje się w takim stroju.
No to prawda.
Ja myślę, że to jest bardzo na plus.
A jak ktoś mu podskoczy, to ma z czego.
Tak. Nawet.
<laughs>
No i tutaj ostatnie takie na luzaku chyba z piwkiem.
Słodziak.
Uroczy, no.
Uroczy jest Karol, no.
Uroczy.
Miły chłopiec.
Zobaczmy opis. Tak wpadłem na moment. Te duże kartony Ziska nie były mi w ogóle potrzebne. Lepiej się zgadać na winko żarcie niż marnować na telefonie. Słaby opis uważam. Mało mówi mi o nim w sumie.
Nie lubi marnować na telefonie.
To już coś, ale nadal chyba za mało, żeby mnie tak zaintrygować.
Czyli Karol w lewo.
No, a ty dałbyś Karola w lewo czy w prawo?
W lewo.
W lewo byś go dał też?
W lewo. Na razie chyba wszystkich bym dał w lewo. Więc ja tak siedzę cichutko i jestem miły dla panów, żeby ich wspierać bardziej.
A, czyli czekasz, aż któryś ci się spodoba w końcu, żeby mi go ukraść przed nosa.
Dokładnie.
Okej, no dobra, no to będziemy się bić najwyżej.
Dobrze.
Zobaczymy, kto wygra ten sparring. Kamil. Tatuaże podobają mi się.
Tunele.
Tunele mi się podobają.
Odważnie.
Tutaj sygnet jakiś na palcu podoba mi się.
Nienaganna linia włosów.
Długie włosy, częściowo przynajmniej. To mi się średnio podoba akurat, bo ja nie lubię takich fryzur, jak są takie wygolone i góra jest ten. Ja wolę, jak są całe włosy długie.
Ale ciekawe na pewno, Kamil.
Ale fajnie to wygląda.
Kamil ma styl.
Spoko. Koziorożec, nie mam zwierząt, palę.
Czemu wszyscy... No właśnie.
Czemu wszyscy palą? Czemu palicie?
No.
If you have... Thank you.
O, Kamil ma poczucie humoru. Wspaniały człowiek.
Ja niestety nie mam, więc nie wiem, Kamil, czy się dogadamy.
<laughs> Ale masz wielką klatę.
I wielkie serce również.
Serce.
Niezmiernie miłą odmianą jest, jak gadka tutaj nie wygląda jak rozmowa o pracę. 1,86 m, 82 kilo. Wyjeb 4 N.
4 N. <laughs> Mhm.
Słaby opis ponownie uważam. Nie zachęcający. Aparycja fajna, nawet mi się podoba, ale ten opis zniechęca.
Zniechęca.
Znowu, za mało o nim troszkę. Tutaj na przykład zainteresowania czytanie, gry komputerowe, vlogowanie. Pytanie też, czy to są realne, bo często Tinder wybiera jakieś losowe po prostu rzeczy.
Tak?
Tak, ja też miałam w zainteresowaniach Instagram na Tinderze na przykład, mimo że nigdy nic takiego nie wybierałam, no nie?
O, okej. Okej, ciekawe.
I jakieś tam też głupoty. No, z samego opisu nie zaciekawił.
Czy w lewo, czy w prawo?
Aparycja fajna, więc myślę, że dałabym i tak w prawo, żeby pogadać, dać szansę, bo aparycyjnie w moim stylu nawet, ale
Czyli widzicie panowie, się na opis, dobre zdjęcia musicie zrobić.
nie, zależy, czy jesteście przystojni. Jak jesteście przystojni,
No właśnie mówię, dobre zdjęcia musicie zrobić, być przystojni. No to sorry, wiecie jak jest, hipergamia. Red Pillowcy mają rację.
no takie jest prawo niestety świata, no jeśli ktoś zaprzecza, no to przykro mi, ale jeśli jesteś ładna, slash przystojny, no to masz łatwiej w życiu.
Prawo Pascala. Prawo Pascala, kto wybił ten, idzie do kolejnego kandydata. A jak wy znacie prawo Pascala, możecie napisać w komentarzu.
Adrian.
Wow, Adrian, dawaj na sparring, byku.
Adrian jest duży. Akademia Wychowania Fizycznego.
Widać.
Mhm. Ale ma łapsko.
Fotki spore, tutaj dzika nosi na ramieniu.
Mhm.
Nie piję alko, ale możemy wypić szejka białkowego. Na imprezach w sumie i tak alko mi niepotrzebne do zabawy. Tutaj błąd, niestety. Niepotrzebny, piszemy razem, Adrianie. Sztywny trochę wyszedł ten opis, ale nie ocenię książki po opisie na Tinderze. Wiesz, o co chodzi?
Byku. <laughs> Jak przegrać sobie jednym zdaniem. <laughs>
Nie jest źle.
Byku przez Q <coughs> można pisać?
Myślę, że miewałeś gorsze teksty niż byku.
Ale nie w opisie na Tinderze.
Ale nie zraży mnie to aż tak.
<laughs> Dobrze.
Dobra, gry komputerowe, trening, miłośnik psów i kotów i muzyka. To powiem tak, aparycyjnie nie mój typ, ale wydaje się ciekawy nawet.
Wszystko pozostałe.
Wydaje się nawet ciekawy.
Mhm.
Spoko, że nie pije i nie pali. To jest git, widać, że jest taki zafiksowany właśnie w sport, więc ja lubię takie osoby.
Mhm.
Więc myślę, że moglibyśmy się dogadać. Czy na partnera nie wiem, ale to też zależałoby od tego właśnie, jakby się nam rozmawiało po prostu, więc jakbym była na Tinderze, to dałabym w prawo i po prostu moglibyśmy popisać.
Czyli panowie, jak nie wyglądacie, to duże opisy. Dużo wniosków z tego odcinka. <laughs> Znaczy Adrian dobrze wygląda, no ale właśnie, że nie w twoim typie, nie?
Tak, to on obiektywnie jakby dobrze wygląda, tylko nie jest w moim typie.
Mhm. Mhm.
Mikołaj ma kolczyk, którego bardzo nie lubisz w nosie.
Och, ma septum.
<laughs>
Mikołaj w lewo. Możemy dalej?
Spoko, spoko. Spoko, spoko. O, wyluzowany, albo nie wiem, co to za poza.
Mam...
Unikatowa, albo odbiera telefon może.
I ma esse jednocześnie.
Tak, też możliwe. Ładny płaszczyk.
Classy.
Spoko styl. Podoba mi się. Dobra, zobaczmy o mnie. Na naszej drugiej randce pójdziemy na terapię dla par i zobaczymy, jak długo zajmie terapeutce zorientowanie się, że się nie znamy. No to ciekawy pomysł na drugą randkę. A szkoda, że na drugiej, na pierwszej by można było. To by było jeszcze śmieszniejsze.
I że prankujecie terapeutkę, wiesz.
Tak, że niby się znamy, a się nie znamy.
No.
To by było dobre. A jakie zbliżające?
To by było, to śmieszny pomysł.
Ile można się dowiedzieć o sobie nawzajem?
O sobie, no to prawda. Ale no i patrzysz na przykład kreatywnie, jak wiesz, próbujesz ją wkręcić. Trochę jak takiego escape rooma być gra, gdzie z aktorem musisz rozmawiać i go wkręcać w coś.
Ja, Mikołaj, bym poszła na taką randkę z tobą.
To śmieszne.
Ja myślę, że to jest dobry patent. Tylko za każdym razem, jak masz nową dziewczynę, z którą chodzisz na randki, to musisz nową terapeutkę znajdywać, bo jakbyś przychodził do jednej, to trochę przypał by mógł być.
Zgadza się, ale jest dużo terapeutek. Dużo, dużo terapeutek jest. Podoba ci się?
Nawet. W sensie ma coś w sobie, co mi się podoba nawet. Niby nie w moim stylu do końca, ale nawet ma coś ciekawego w sobie.
Mhm.
I ja lubię piercing.
Tak strasznie mi się nie podobasz, Mikołaj, przepraszam cię.
<laughs> Tak wygląda, żebyś był bardzo sceptyczny.
Tak, jakby tak totalnie czekałem, aż powiesz, o Mikołaj, bardzo mi przykro, w lewo. A ty mówisz, o nawet ciekawe, ma zagrajmy w Lola w opisie. Jestem taki, czy ty na poważnie rozważasz Mikołaja?
A ty bardzo na poważnie rozważasz.
Nie, w sensie dałabym w prawo, żeby pogadać z nim. Zaintrygował mnie, wydaje mi się, że może być ciekawy po prostu. Ale nie wiem, też nie ma zainteresowań swoich za bardzo, ani nic wypisane, więc taka niewiadoma trochę, ale...
Mikołaj, cała droga przed tobą, słuchaj. Dołączasz do grona kandydatów wstępnie zaakceptowanych.
Też bardzo mi się spodobał ten pomysł, żeby powkręcać sobie terapeutkę.
Pomysł bardzo śmieszny, to prawda. Ja na początku nie do końca go skumałem, ale tak, no jest to fajny pomysł, śmieszny. Możemy sobie kiedyś to dla beki zrobić też. Tylko że się znamy.
Tylko że się znamy już, no.
No to trochę zepsułem, no.
Więc ja pójdę z Mikołajem, a ty na przykład z kimś innym.
<laughs> Z Bartkiem z poprzedniego odcinka.
O, no na przykład.
No super. Bartek, napisz, odpisz w końcu.
On się kręci.
A tutaj mi się podoba kolejny kandydat.
Co my tu mamy? Adrian.
Ulala.
O, w końcu ktoś ma ciemnego Tindera.
Wii U, Wii U, Adrian.
Wszyscy jasnego mieli. Widać
Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych.
duża łapa.
Duża łapa.
Skrzydła.
Moliera 2 uskrzydla. Wii U, Wii U, Adrian.
Tutaj, ulala.
Uskrzydli mnie. Olej tą Klaudię. Ja przejmuję odcinek. Adrianek.
Niezłe ciało, niezłe ciało.
Adrianek super. Tutaj robi minę do miniatury, ale łapsko, zupełnie przypadkiem, ale ma dobrą koszulkę podwiniętą idealnie na bicka.
Tak, że napina.
Adrian wie, jak się zaprezentować. Adrian, no klasa, klasa.
Nieźle.
Obroni kraju, jak na jeźdźca przyjdzie.
Ładne oczy. Soldier, firefighter, policeman, cowboy, doktor, builder. I dużo emotek.
Lubi świat, siłownię, bieganie, samoloty, motocykl, narty, skok ze spadochronem, to tu jest kupiona dziewczyna chyba.
Motocykl, narty. Podróże, trening na dworze.
Na dworze, sporty motorowe, aktywny tryb życia. Adrian, masz zakaz pisania do Klaudii.
Coś czuję. Coś czuję, żebyśmy się dogadali, Adrian.
<laughs> Ty kontra kolega, o którego masz się nie... W sensie zatrapione wszystkie zainteresowania Klaudii, włącznie z tymi, które mnie nie interesują i ona na to narzeka.
<laughs> Trochę tak. Myślę, że on by poszedł ze mną na...
No.
No zresztą ma spadochron tutaj, więc pewnie by poszedł ze mną na skok spadochronem.
No skok ze spadochronem, na pierwszą randkę.
Ja próbuję Tomka namówić i niestety mi się nie udaje.
On Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych, z moim przeciwieństwem. Ja wchodzę na kręcące się krzesełka i się zaciskam, żeby zejść.
Żebyś jeszcze wchodził. Żebyś jeszcze wchodził, ale...
<laughs> Wszedłem raz i mi wystarczy, dobrze?
No właśnie, więc nie mów, że wchodzisz, jak nie wchodzisz.
No właśnie.
No.
Mój tata był czołgistą i ja się bardzo dobrze czuję na ziemi, również tak jak on. Nie, a to oni niech se tam latają.
Dobra, no Adrian, ja myślę, że dałabym ci w prawo. Możemy porozmawiać, słuchaj.
Nie no, Adrian Gigachad. Ja myślę, że ludzie z wykopu płaczą, jak oglądają Adriana i zazdroszczą mu wszystkiego.
Możliwe.
Myślę, że nie tylko ci z wykopu. Myślę, że wszyscy.
Tak, Adrian, dobra partia.
Ostatni kandydaci. Tak, żaden nie ma szans z Adrianem, ale dobrze, zróbmy to dla formalności.
No zobaczymy, nigdy nie wiadomo. Dobra, Wenus. Zobaczmy.
Aseksualna, panseksualna, transmężczyzna.
Dawanie.
He they. 18 years old.
To ciekawe. Tego jeszcze nie mieliśmy tutaj.
Femboy alert. Cześć, jestem Wenus.
Tego
Zaparzyć ci fancy herbatę. <laughs>
jeszcze nie mieliśmy. Dobra, zobaczmy fotki.
Ale nawet ładny z urody, choć ma bardzo kobiecą urodę.
Piercing. Ładne oczy.
Mhm, jak Lin Beef Patty trochę wygląda na tym zdjęciu.
No, z tej perspektywy tak, trochę tak.
<laughs> Tak, no.
Bitch
Mhm. I lubi tego.
Jak to się nazywa?
Nie pamiętam.
Tam.
Jezu.
Kto pierwszy sobie przypomni? Kurde! Nie pamiętam.
Uciekło. Zablokowane wspomnienie.
Napiszcie w komentarzu, jak ten stwór się nazywał.
Napiszcie w komentarzu. Zapomnieliśmy, zgłupieliśmy. No, nie pamiętam.
Może.
Winus został zapamiętany w ten sposób.
Tak. Hidei, 18 lat. Jak dajesz prawo, to napisz do mnie, rzadko piszę pierwszy, a z chęcią ci poznam. Femboy Alert. Cześć, jestem Wenus, zaparzę ci fancy herbatę. Jak lubisz Undertale, Wiedźmina i Detroit Become Human, to wiedz, że to moje ulubione gry.
A 2 na 3 trafione.
Tak, w Undertale'a nie grałam. Jestem socially awkward, ale postaram się, aby było ci komfortowo przy mnie. Bardzo lubię spacery i długie rozmowy. Umiem gotować, pycha makaron z sosem pieczarkowym, więc zapraszam.
Super.
Waga INTP, pies, palę tylko do towarzystwa. Też jestem INTP.
Też coś INTP?
Podobno. Podobno tak. Zainteresowanie: astrologia, literatura, teatr, śpiewanie, League of Legends. Okej. Wygląda ciekawie. Wygląda jak osoba, z którą bym się mogła dogadać, tak myślę. Nie wiem, czy na życie. Raczej nie, bo ja raczej potrzebuję partnera, który będzie taki właśnie żywy, ekstrawertyczny, będzie chciał odkrywać, działać w ogóle i w ogóle i w ogóle i tak mnie napędzać. Ale lubię też takie osoby właśnie bardziej introwertyczne, takie spokojniejsze, właśnie takie, żeby wyjść na kawę, podyskutować sobie o emocjach jakichś, o właśnie teatrze, literaturze i tak dalej.
Mhm.
To jest jakby też typ osoby, który bardzo lubię, ale tak jak mówię, raczej nie na partnera, tylko na dobrego znajomego.
Mhm. Dobrego znajomego.
Ale jeśli chodzi o partnerstwo, to myślę, że właśnie potrzebuję jakiegoś takiego innej energii, no, jakiegoś takiego żywego bardzo.
Innej energii. Mhm.
Mogłoby być ciężko?
Tak, ale Winus wydaje się ciekawą osobą, żeby go poznać i ja jestem szalenie ciekawy, bo nie znam takiej osoby, wiesz, więc ja mam 5 milionów pytań od razu, które jakby pewnie będą niezręczne i z kategorii wszystkich pytań o jak tak można zadawać osobie trans, ale ja bym je wszystkie zadał.
Tak. No, to prawda. Hagi wagi.
Hagi wagi. Tak, zgadza się.
<laughs> Dobra, nie musicie już pisać, już pewnie napisaliście, ale przypomniało mi się.
Hagi wagi. Pewnie tak, no.
Dobra. Tak, ale na kawkę bym się mogła umówić, żeby właśnie pogadać, wiesz, sobie podyskutować.
Tak. W ogóle Winus bardzo ładnie się maluje.
Tak, to prawda.
To wygląda jak bardzo ładna dziewczyna na przykład na tym zdjęciu, a są jakby zdjęcia, na których wygląda jak bardzo ładny chłopiec. I to jest, że you can have both.
Trochę tak, no.
<laughs>
Na kawkę bardzo chętnie, ale myślę, że jeśli chodzi o partnerstwo, to musiałabym dać Shish, Amadeusz, o, wow.
To dajesz w lewo. O, Amadeusz, Ferrari, Ferrari, Amadi, Amadi.
Dobra.
O, Mateusz, śmieszek na grupie hajsownicy Gimpera.
Fajne włosy, och, bardzo... <laughs>
<laughs>
Ej, bardzo ładnie odwzorował akurat, tak idealnie się dopasowało, ja szanuję.
Bardzo ładnie robił, to prawda.
I włosy ma bardzo fajne. Tu wygląda, jakby miał 12 lat na tym zdjęciu.
To prawda. I był na kanapie u babci.
Trochę tak, no, w święta.
<laughs> Skincare reading, vintage clothing, anime Twitch. Amadeusz, uwielbiam cię.
O, ale stylówkę ma fajną.
Zostań, stylówkę ma super, zostań e-boyem w firmie Moje Serduszko.
Stylówkę ma fajną. O, też INTP znowu Michał.
INTP. Smoker when drinking. To ci sprzeda alkohol, człowieku.
Dobra, może stare zdjęcie, no, nie czepiaj się już.
<laughs> No piękny, dobrze, żartuję.
<laughs> Ja daję w prawo.
Ma taki
To jest Jojo nawiązanie.
super idol.
<laughs>
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Przepraszam, byłem na nie, ale uważam, że jesteś doskonałym mężczyzną. Życzę ci, twoja przyszła dziewczyna będzie miała z tobą bardzo dobrze.
Kurde, ja myślę, żebyśmy się dogadali.
The Night Fox 7777.
Ja myślę, żebyśmy się dogadali z Amadeuszem. Znowu, myślę, że to nie jest materiał na związek, ale na piękną przyjaźń.
Amadi, Amadi. Ferrari, Ferrari.
Myślę, że piękna przyjaźń.
To jest ten twój kolega memiarz właśnie, który nigdy nie, ale jest super śmieszny. <laughs> Uwielbiam cię, Amadi.
Nie, wydaje się super chłopakiem, naprawdę.
Super się wydaje, naprawdę. Amadi jest ziomem.
Nie wiem, czy to związek, chociaż ja
No, znaczy pewnie no...
musiałabym go poznać. Ja też...
No te dinozaury. On jakby wie, że tu nie jest po swipe w prawo. On tu jest for the lulz na tym profilu.
Pewnie tak. Pewnie tak.
No i to jest wspaniałe, Amadi. Uwielbiam cię takiego.
Pewnie tak.
Że właśnie masz w laski i wtedy najwięcej ich przyciągasz.
Bardzo dobrze. Ale to prawda akurat.
Sigma, Sigma. Amadi to ziomal, Sigma, ja daję w prawo.
Zdecydowanie. <laughs> Kurde, ja chyba też bym dała w prawo, żeby pogadać z nim sobie.
Naucz mnie grać w ligę. No, widzisz, widzisz, działa.
No.
Że ma tak jajca na to, jak go ocenisz, że zaczyna ci się podobać od razu.
Jak będziemy szukać przyjaciół albo kolegów, to myślę, że tutaj się odezwę do Amadeusza.
F dla Amadiego na czacie.
<laughs> Alan.
Alan.
Ładna stylówka, podoba mi się nawet.
Wygląda jak łajcior.
Mało widać. O, tu więcej widać.
O, ale szczena.
Tutaj ładny.
O, no, ale dobry dzień, dobry dzień. Zobacz, bo tu widać, że światło z góry.
Tak, ładny, ładny chłopiec się wydaje.
Dobrze, ta.
Spoko, taki wyluzowany nawet, zabawny.
<laughs> Lozak. To Bedoes.
To nie jest Bedoes. Nie oszukasz mnie.
Wiem, to żart.
Ja nie znam polskich raperów.
I Łajcior 2115, to oni przecież.
A kto to jest tak serio?
<laughs> Nie, no nie wiem. Wygląda jak jakiś znany raper ze Stanów, którego pewnie wstyd, powiedzą, o, Post Malone, nie znasz, czy coś tam.
Tak wygląda, no.
Ale przystojny.
Ładny, ładny chłopiec. Znowu te włosy. Jak ja lubię takie włosy.
Ładne ławłoski.
Jak ja lubię takie włosy. Czemu nie masz takich włosów?
Musiałbym jeszcze z 3 przeszczepy zrobić, żeby takie <laughs> mieć. W tym potrzebowałbym trochę twoich.
<laughs> Nieprawda! Jakbyś zapuścił, to by...
Potrzeba... No nie, ale nie mogę na sztuki walki, bo mi walą po oczach na sparingu.
Ale powiedz. Ale dałbyś radę zapuścić takie włosy.
Tak.
No właśnie.
Tak 2 razy dziennie? I zapuszczam.
Dobra, niezłe masz te włosy.
<laughs>
Ale kurde, ładne włosy. Bardzo ładne.
A mogłabyś czochrać?
<clears throat> Dobra, dobra.
Zastanów się.
O, to jest ten awatarek chyba wykreowany, ale taki realnie wygląda.
Ale Alan, uju. Chyba tak, ale piękne. To jest Alan za 4 lata.
Nie, hej Alan, jestem XDD. 18 level. 1,84 m. Lubię gadać o głupotach i raczej jestem typem człowieka, że się dogadam z każdym, więc nawet z nudów, czy po prostu pogadać o życiu, to po prostu napisał razem. To zapraszam, czy Messenger, czy spacerek jakiś, cokolwiek, byle ci było komfortowo. O, uroczy. A tak zainteresowań, to ciasta lubię robić, ludzi poznawać, na snowboardzie sobie jeżdżę i po świecie podróżuję.
Byle być było. Lozak taki.
Dziewczyny, które nie boją się pisać pierwsze od razu, są top. Imagine Dragons.
A nie odstrasza cię, jak ktoś ma XDD w pierwszej linijce?
Ja lubię pisać XDD, ale z tobą nie piszę, bo ty nigdy nie piszesz XD.
Tak? <laughs> No bo
Ty piszesz tą śmiejącą się emotkę, <laughs> płaczącą. Ty jesteś za stary.
Nie używam, dwukropek D robię zawsze.
Nie, czasem robisz taką emotkę.
Robię zwykłą. Nie, rzadko. Jak mnie coś bawi, to ja robię tą emotkę. A słabo widać.
No, dwukropek D, wiadomo.
O, a teraz lubię tą na przykład. Ona jest super, ta jest super. Daj tutaj tego ludzika.
Tak.
Oj, przepraszam cię, okruszku. Maleństwo.
Alan, kiedy się spotykamy?
<laughs>
Na kawę?
Nie moja wina, że masz taki duży nos.
Fajne masz włosy, Alan. Spotkajmy się na kawę.
Ciągle o niego zahaczam.
Bo ty masz super mały nosek. No naprawdę, faktycznie. Nikt nie trafił w tym oktagonie.
Nie muszę nosić klamki pod pazuchą, bo mam na twarzy, no.
Dobra. A dużo osób chwali mój nos. Ja go też nie lubię.
Masz ładny nos. Po prostu coś musiałem usprawiedliwić, że nie jestem...
No na pewno, jak będziesz tak mówił, to na pewno zacznie mi się bardziej podobać.
Dobrze, ale masz dużą samoocenę, jak łapy swoje.
Jak mój nos, taka duża samoocena.
<laughs>
Dobra. Zainteresowania. Snowboard, horrory, muzyka, siatkówka, koncerty. Dobra, z tych zainteresowań podoba mi się siatkówka bardzo. Ja próbuję Tomka namówić na siatkówkę od miesiąca, żeby ze mną poszedł. I Tomek mówi mi, oczywiście, że pójdę z tobą na siatkówkę, a później, jak chcę rezerwować termin, to mówi, nie, nie pójdę z tobą na siatkówkę. Tak mówiłem ci, że pójdę? Nie, nie pójdę z tobą, nie, nie pójdę. Nie lubię siatkówki. Nie wiedziałeś, że nie lubię siatkówki? Także możemy pójść, Alan, na siatkówkę. A Imagine Dragons w ogóle bardzo dobry zespół. Ja daję na tak Alana.
Zapraszamy, Alan.
Alan nie, a nie, Alan się wydaje serio bardzo fajny.
Nie, Alan jest...
Zapoznałabym się z Alanem.
Ja bym za XDD nie, ale tak poza tym to spoko.
Nie, mi nie przeszkadza.
I 18 level, o, ale trzeba być zoomerem, żeby tak pisać.
XD.
Giga zoomer.
Ponownie uważam, że masz dużo gorsze teksty.
Giga zoomer. Zoomer. Ale to nie mówię, że są złe, są zoomerskie po prostu. Nie lubię zoomerów.
Ostatnio mi powiedzieli, że jestem przykładem Gen Z.
To co?
<laughs> No to zdecyduj się, co lubisz, a czego nie lubisz.
Dobrze, ale nie piszesz, że masz 21 level, to...
Bo nie mam nie no, mam Tindera w sumie.
Na Tinderze też nie pisałaś.
<laughs> Ale nie miałam napisane, no.
No ładnie.
Ale ma 184 cm, więc można mu wybaczyć.
I lubi... <laughs> Dobrze.
<laughs> Prawo natury.
Alan.
Dobra, Alan daje ci w prawo i teraz mamy już wszystkich.
Pokażmy teraz tych wszystkich panów. Kamil, Krzysztof, Adrian, Mikołaj, Adrian oraz Alan. Który z tych 8 panów zawojuje serce Klaudynki?
Ja bym sobie przyjrzała jeszcze raz opisy
I zaczęła od Adriana.
<clears throat> tych dwóch panów.
Czyli Adrian i Alan. Czyli dobrze jest mieć imię na A, słuchajcie, jak podbijacie do Klaudii.
Tak. Dobra, jakbym miała wybierać, to ja chyba wolę młodszych chłopaków niż starszych, więc tutaj <laughs> Alan wygrywa.
To są zupełnie dwa inne typy.
Są.
Że Adrian jest taki męski mężczyzna, a tu jest taki
Chłopięcy mężczyzna.
wrażliwy chłopak, tak mi się wydaje.
Soldier, firefighter, policeman, cowboy, doctor, builder.
Kurde. Tak jak sobie przypominam moje poprzednie jakieś relacje, to myślę, że lepiej bym się dogadała z Alanem. Mimo że Adrian jest bardzo interesujący, to niż takich męskich mężczyzn, to wolę takich chłopców.
Obrażasz mnie.
Czemu? Ty jesteś chłopcem.
Ja jestem to super chłopięcy. Nie, nie zrobisz tego.
Przypomnę ci, co...
Nie rób tego na odcinku, kochanie.
I jeszcze dodam, że sam
Co dzieje się w sypialni, zostaje w sypialni. <laughs>
to zostawiłeś na moim biurku jeszcze wczoraj.
Bo robiliśmy TikToka śmiesznego, haha.
Tak.
Nie, ja tutaj, słuchaj, krosa z Mandziem zrobię, to mogę założyć takie rzeczy. Wiem, że nie przed kamerą. Bo się bardzo będę wstydził.
<laughs> Tak, ja wolę chłopców zdecydowanie.
Ja będę się wstydził, fajnie. <laughs>
<laughs> Wolę chłopców, więc myślę, że wybrałabym.
Alan wygrywa z gigaczadem Adriana.
Chyba tak, no. Chyba tak.
Alan, gratulacje.
Chyba tak.
Doskonała decyzja, kochanie.
Chociaż nie wiem.
Adrian, cieszę się, że jesteś wolny.
Kurde. <laughs>
Przejmuję ten odcinek. O, skarbie. Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych mieszka w Kraków. Przeprowadzę się dla ciebie.
Adrian, Tomek z tobą nie skoczy na spadochronie.
Z tobą skoczę, bo Adrian w tych silnych ramionach, będę się czuł bezpieczny po prostu u niego.
<laughs> A, nie skoczysz. Okej.
Wiesz, co chodzi? Nie, ale Alan bardzo dobry wybór. Zna się z Bedoesem, także jakby masz, wiesz, dużą szansę, żeby poznać tutaj świat muzyczny.
Super.
Whitecior, mój ulubiony raper, wiesz, weź tą pracę, odstaw, zapalmy Super. No naprawdę tutaj wygląda, na tym zdjęciu wygląda jak Whitecior, no 100%. Piękny. To jest Alan, gratulujemy. Zapraszamy w takim razie. Słuchaj, też ma Snapchata.
Tak, tak.
Zobacz.
Właśnie Tomek mówił, że nikt już nie ma snapa w tych... Tutaj.
Bo moi znajomi mają 35 lat i dzieci.
Może dlatego, no.
Pewnie dlatego, no.
Może dlatego. Dobra, Alan. Dodajmy się na snapie, powysyłajmy sobie koty albo koci chłopców.
Przestań z tymi uszami. To w ogóle nie jest zabawne, kochanie. Ocieplanie wizerunku, żeby mnie Maja Staśko nie wyzywała znowu na odcinkach u ciebie.
Dziękuję wam. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej odcinków tej serii, to dajcie znać. Zostawcie oczywiście suba, zostawcie lajka dla kociego Tomka, jeśli chcecie więcej go widzieć. Ja chcę.
Baka.
<laughs> Dobra, przesada, przesada.
<laughs>
<laughs> Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa. Jak się mówi...
Nie.